Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne strzelce w czytaniu na przeszłość, teraźniejszość, przyszłość na miesiąc luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeśli to czytanie się Wam spodoba, jeśli rezonuje, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Wasza aktywność na moim kanale to dla mnie duża motywacja do dalszej pracy. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki na ten moment nie realizuję czytań prywatnych. Jeśli coś się w tej sprawie zmieni, będę Was o tym informował. W dzisiejszym czytaniu dla Was sprawdzę niedawną przeszłość, teraźniejszość i najbliższą przyszłość. Jest to czytanie ogólne i nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Przyjmijcie to, co dla Was, a resztę zostawcie. Polecam również sprawdzenie mojego, swojego znaku w ascendencie oraz znaku księżycowego. Link znajdziecie w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziecie coś dla siebie. Ja serdecznie do moich innych materiałów zapraszam. One wszystkie są dla Was. Kolejność czytań na luty jest zależna od aktywności danego znaku zodiaku w jego czytaniach w grudniu i styczniu. Wy, drogie strzelcy, jesteście już dziesiątym znakiem zodiaku, więc zamykacie pierwszą dziesiątkę. No, może być zdecydowanie lepiej. Może tak będzie w następnych miesiącach. Czas pokaże. Ja przechodzę już do tasowania i do samego czytania. Zaczniemy oczywiście chronologicznie od przeszłości i sprawdzamy, co dla Was właśnie tam się działo. Przeszłość u strzelca. Strzelec w przeszłości. Cesarz. Ósemka kielichów. As monet. W tle as kielichów. Ciekawy macie ten początek, drogie strzelce. Zanim pojawił się ten as monet, to pomyślałem sobie, że wy tutaj odeszłyście od yy, jakiegoś despotycznego partnera. Od kogoś, kto, yy, kto był dość dobrze sytuowany, ale yy, Ale miał bardzo mocny charakter. Kto dawał wam popalić? Bardzo prawdopodobne, że chodziło tutaj o barana, bo cesarz to karta barana. Zresztą w tym berle tutaj ten cesarz ma znak barana. Hmm. Że postanowiłyście odejść od tej osoby w kierunku jakiegoś nowego początku i materialnego, i, i emocjonalnego. Wiecie co? Tak jakby w przeszłości hmm, macie bardzo trudny początek. W sensie hmm, ciężko się to analizuje. Tak jakbyście uznały, że to, co macie, to nie jest to, czego potrzebujecie. Że chcecie czegoś innego. Tak jakbyście chciały po pierwsze niezależności finansowej, a po drugie, jakbyście chciały miłości, ale innej miłości, nie takiej, w której wy czujecie, że, czujecie, że nie jesteście akceptowane. Wiecie? Tak jakbyście trochę w ciemno musiały podjąć decyzję, czy, czy odejść, czy nie odejść, czy odchodząc znajdziecie w przyszłości to, czego, czego potrzebujecie. Ja wiem, że to nie będzie dla wszystkich, bo to, to jest taki dość specyficzny przekaz, ale tak to tutaj czuję. Tak jak patrzę na te karty, to, to czuję, że, mm, że wy, wy chciałyście czegoś innego, że niby było stabilnie, niby było okej w miarę, ale wy czułyście, że to nie jest to, że wy tutaj się nie spełniacie, że wy tutaj, mm, że to nie jest to, czego wy chcecie. Że postanawiacie szukać szczęścia, ale takiego szczęścia mm, emocjonalnego, ale nie takiego, jak wy tutaj macie. Że może, tak jak mówię, nie, ta, ta zależność od kogoś, kto może dawał wam popalić i pokazywał wam, że znaczycie mniej niż ta osoba, yy, że wy już tego nie chciałyście. Nie chciałyście jakiegoś takiego poniżenia. Tak, tak to tutaj czuję. Nie wiem, nie wiem dlaczego. Takie, takie mam wrażenie, patrząc na te karty, że uznałyście, że mm, okej, odchodząc tracicie może jakąś stabilność, ale wolicie mieć mniej, a mieć spokój. Tak? I tak to tutaj czuję. Wow, okej. Dobra. Zobaczę, co w, ter- w teraźniejszości. Bardzo prawdopodobne też, że y, ze względu na to, że w pracy było... Y, bo to może chodzić o, oczywiście o partnera, ale może też chodzić o pracę, w której y, no, szef był bardzo wymagający i wy po prostu już nie dawałyście rady i fizycznie, i psychicznie i postanawiacie, że szukacie szczęścia gdzieś indziej. Że, że może jakaś lżejsza praca, albo taka, w której um, będziecie bardziej doceniani. W teraźniejszości Królowa Mieczy, no co jest moim zdaniem dość na miejscu, biorąc pod uwagę przeszłość.
Tutaj piątka buław. Tą kartę dam sobie, bo ona wypadła jako ostatnia, nie potrzebujemy tyle kart, więc wybierzemy te, te tutaj, które wypadły jako pierwsze. W teraźniejszości mam wrażenie, że wy sobie to wszystko mielicie w głowie, że wy sobie tutaj musicie to, że wy tutaj musicie sobie to przemyśleć i postanawiacie się trzymać tego, co podjęłyście, te, tej swojej decyzji. Ale żeby nie było tak różowo, to w was jest mega konflikt, czy wy dobrze zrobiłyście. Co prawda mówię, trzymacie się swojej decyzji, ale to nie znaczy, że wewnętrznie się nie zastanawiacie, że nie bijecie się z myślami, czy, czy, czy zrobiłyście dobrze, czy się nie wycofać. Ale widać, że wy tutaj chcecie wzrostu, że wy tutaj chcecie równowagi i takiego balansu i spokoju i wy to wszystko widzicie właśnie w tych zmianach, właśnie w tym odejściu, właśnie w tym, w tej zmianie pracy, w tym odejściu od partnera. Może też chodzić o to, że ktoś z rodziny, z kim mieszkałyście, dawał wam popalić. Może mieszkaliście z ojcem i po prostu już ta osoba no, dawał wam popalić, wy tutaj czułyście się źle, nie czułyście spokoju, nie czułyście równowagi. Wy tutaj faktycznie mm, chcecie wzrastać i chcecie robić to sami, tak? Chcecie mieć tą stabilność, ale opierać ją na sobie. Chcecie mieć przede wszystkim ten spokój, którego ewidentnie wcześniej, drogie strzelce, nie miałyście. W tle jeszcze tutaj macie sprawiedliwość, więc troszeczkę e, chyba liczycie na to, że e, czy jest to partner, czy jest to szef, czy to jest ojciec, e, nieważne od kogo tutaj odeszłyście. Liczycie na to, że ta osoba wreszcie was doceni. Gdzieś z tyłu głowy liczycie na to, że ta osoba wreszcie dostrzeże, co straciła. E, I jako, że was jako człowieka i to, ile robiliście dla tej osoby, ile robiłyście w domu. No. Tutaj to, to tutaj u was, strzelce, widzę. Co w najbliższej przyszłości dla was? Bardzo prawdopodobne, że wy tutaj postanawiacie też szukać um, jakiejś takiej właśnie równowagi um, psychicznej, może w religii, może w jakichś um, takich praktykach typu medytacja, typu joga, które was trochę ustabilizują. Może szukacie pomocy e, psychologa, jeżeli ta relacja was po prostu męczyła, niszczyła. E, bardzo prawdopodobne, że wy tutaj właśnie potrzebujecie jakiejś pomocy kogoś, e, kogoś, kto, kto się na tym zna. No, no mówię, może postanawiacie pójść w religię, w jakieś inne rzeczy, które was uspokajają, może, może mm, jakaś terapia.
Coś, co pomoże Wam znaleźć balans, pomoże Wam znaleźć spokój w tym życiu i w, po tych sytuacjach, które miały miejsce. Dobra, już przechodzę do najbliższej przyszłości. Bo czasem jest tak, że e, jak coś jeszcze mm, widzę w tych kartach, jeszcze tasuję już na następny etap jakby, na przykład na przyszłość, a coś zobaczę w, w tych, które były i czego nie powiedziałem, to potrzebuję to wyrzucić, tak? W najbliższej przyszłości mamy tak. Czwórkę monet, trójkę monet i dziewiątkę buław, w tle rycerza monet. Same monety świadczą o tym, że wy tutaj e, postanawiacie się skupić na, na stronie materialnej. Myślę, że to też ma... To trochę wygląda tak, jakbyście przez problemy w życiu prywatnym chciały uciec w pracę. Chciały się przynajmniej w pracy rozwijać. No, bo myślę, że to jest wasza energia rycerza monet, czyli osoby, która mm, może właśnie po, po tym, że zakończyłyście coś, może trochę odcięłyście się od osoby, która też finansowo was wspierała. Mm, no potrzebujecie tych pieniążków więcej, więc wy tutaj postanawiacie jakoś sobie zrekompensować pewne straty, tak? I naprawdę wydaje się tutaj, że wy tutaj macie dobry plan, dobry pomysł i dobrze wam to wszystko tutaj wychodzi. To, co widzę też tutaj w tej czwórce monet, że wy tutaj po tym wszystkim postanawiacie więcej rzeczy zatrzymać dla siebie. Znaczy potrzebujecie po pierwsze być bardziej sami, bardziej odnaleźć ten spokój. Też jakby nie tylko nie chcecie tak się dzielić swoimi dobrami materialnymi może, bo odczuwacie, że w danym momencie nie macie ich aż, aż tyle, żeby jeszcze dzielić się z kimś, ale też możecie po prostu potrzebować wszystkie takie ważne rzeczy zostawić dla siebie, czyli może być tak, że przez ten czas potrzebujecie być bardziej sami też z własnymi emocjami. Nie chcecie się dzielić może tak jak zwykle z przyjaciółmi. Nie chcecie aż tak pewne rzeczy, może mówić o własnych kłopotach w pracy, tak? Tak się bardzo uzewnętrzniać wobec akurat tych wszystkich osób, które są wobec, wokół was. Może właśnie postanawiacie pójść po taką bardziej fachową pomoc, to co widzę tutaj w teraźniejszości, i nie chcecie emanować jakąś taką swoją gorszą energią na co dzień. Wy tutaj postanawiacie generalnie się skupić na, na pracy, na zarabianiu pieniążków i w tym wszystkim chcecie w najbliższej przyszłości, w tej dziewiątce buław, tak odpocząć, tak wreszcie Może chcecie tak jakby, jakby to powiedzieć, jak już znajdziecie tą swoją taką oazę spokoju, to jak najwięcej w niej czasu spędzać, tak? Przejść w te, z tego trybu, w którym cały czas musiałyście bronić siebie, do takiego trybu, gdzie wy po prostu siadacie i odpoczywacie. Robicie swoją robotę, wracacie z pracy i macie tą ciszę, ten spokój. To, czego wcześniej wam może bardzo często brakowało. Mówię, wiem, że to jest bardzo specyficzny przekaz i nie będzie trafiał on do wszystkich, bo tylko jakaś mała grupa będzie, co do której będzie to pasowało, ale tak tutaj czuję, tak tutaj pokazują karty. I jaka jest dla Was rada, drogie strzelce? Już mamy radę. Kurczę, jesteście już którymś znakiem, który ma w czytaniu świat. Ewidentnie mówię, końcówka tamtego roku to był jakiś czas zakończeń. I teraz to wszystko tutaj się pokazuje. <clears throat> To, co ja was, u Was widzę w tej karcie rady, tą dziewiątkę monet z tym światem. Tutaj ewidentnie chodzi o to, żeby zakończyć wszystkie sytuacje i mentalnie też odejść jakoś tak od tego wszystkiego, co, co Was dręczyło w przeszłości. I w tej dziewiątce monet skupić się na takim, na własnej zasobności, tak? To nie jest jeszcze stabilizacja ta w, dziewią- w dziesiątce monet, czyli że karta szczęśliwej rodziny. To jest na razie rada, żeby zbudować siebie od nowa, zapewnić sobie jak najlepszy byt, być jak najlepszą wersją siebie, a w dalszej kolejności dopiero myśleć o tym, żeby może pójść coś nowego, zaangażować się, postawić na zmiany. Że to nie jest jeszcze ten moment. Trzeba oczywiście zakończyć i koniec też jest początkiem. I automatycznie, jeżeli coś kończycie, to coś się zacznie. Ale na razie nie róbcie tych zmian za dużo, skupcie się na sobie. Taka jest tutaj rada dla Was, drogie strzelce. Dobra, drogie strzelce, ja Wam bardzo dziękuję za to czytanie. Mam nadzieję, że ono Wam pomoże. Jeśli czytanie się Wam spodobało, jeśli rezonuje, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Życzę Wam udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam. MarchMan Tarot.